Dziedziczka. Odcinek sześćdziesiąty dziewiąty. Występują.
Qué bonitos ojos tienes debajo de esas dos cejas, debajo de esas dos cejas. Qué bonitos ojos tienes, malagueña salerosa. Y eres linda y hechicera, eres linda y hechicera como el candor de una rosa.
Sí, Mateo.
Tak, Mateo.
Es tu hijo.
Jesteś jego ojcem.
Pero para todos será tu sobrino.
Ale wszyscy inni będą mieli go za twojego bratanka.
Juan seguirá creyendo que es suyo.
Juan musi wierzyć, że to jego dziecko.
¿Cómo pudiste, Julieta?
Jak mogłaś?
No, Juan, no lo entiendes.
To nieporozumienie.
Lo que dije no es cierto.
Powiedziałam to tylko po to, żeby Mateo zostawił mnie w spokoju.
Solo lo dije para que Mateo me dejara en paz. No, no puedes creer eso.
¿Por qué hiciste todo esto?
Po co to wszystko?
No, no es verdad.
To nieprawda.
Mateo lo planeó todo.
Mateo wszystko zaplanował. Nie zbliżaj się.
Quería que yo dijera eso.
On kazał mi to powiedzieć.
Los resultados que Mateo mostró son falsos.
Pokazał ci sfałszowane wyniki badań.
Tú mismo viste las pruebas que te enseñé.
Przecież wiesz, że to dziecko jest twoje.
El bebé es tuyo.
Deja, deja de mentir.
Przestań kłamać.
Tú misma lo confesaste.
Sama wszystko przyznałaś. Słyszeliśmy cię.
Basta, Juan. Basta. Todo esto, una vil mentira.
Nie uwierzę, że moja Julietka byłaby zdolna wymyślić coś takiego.
Julietita sería incapaz de hacer algo así. Es tu hijo, es tu hijo, Juan.
Dziecko musi być twoje.
Rosa, Rosa, no digas nada.
¿Verdad, mi amor?
Lepiej nic nie mów.
Julieta, como tu padre te exijo que digas la verdad.
Jako twój ojciec domagam się prawdy.
¿De quién es ese bebé?
Kto jest ojcem?
Es de Mateo.
Mateo.
Y ya lo aborrezco.
Nienawidzę tego dziecka.
Lo detesto tanto como te odio a ti.
Tak jak ciebie.
Nunca te creí capaz de hacer algo así.
Czuję się, jakbym cię nie znał.
Te desconozco. Juan, Juan, cálmate, cálmate. Hay que comprender a Julieta.
Spróbuj zrozumieć Julietę.
De la noche a la mañana perdió todo lo que había soñado para su futuro.
W ciągu jednej nocy straciła wszystko, o czym marzyła.
Esta casa, su vida.
Ten dom, jej życie i ciebie.
A ti, hermano, a ti.
Nic nie usprawiedliwi kłamstwa w tak delikatnej sprawie.
Y por su culpa te separaste de Sara.
Przez nią zerwałeś z Sarą.
Te obsesionaste con ganarle a Sara.
Obsesyjnie rywalizowałaś z nią o Juana.
Te aferraste a competir con ella por el amor de Juan.
Musiałaś z nią wygrać.
¡Ay, tú cállate!
Przyganiał kocioł garnkowi.
Te la pasas siguiendo a Sara y a Juan por un poco de cariño.
Sam za nimi ganiałeś, jak bezdomny szczeniak. Nie mów tak do niego.
¿Y tú? Ya estarás contento, ¿no?
Pewnie jesteś z siebie zadowolony.
Mi amor, hijita, calma.
Spokojnie, maleńka.
Y ustedes ya dejen de atacarla.
Przestańcie ją atakować.
Estoy segura que hay una explicación para todo esto.
Na pewno da się to jakoś wyjaśnić.
Calma, calma. Aquí la única explicación es que mi hija necesita ayuda.
Dociera do mnie, że moja córka potrzebuje profesjonalnej pomocy.
Lo que ha hecho es una bajeza.
Wstydzę się za nią.
Me siento avergonzado.
Yo no necesito ayuda de nadie.
Nie potrzebuję niczyjej pomocy.
No los necesito a ninguno.
Nikogo nie potrzebuję.
Ni ustedes.
Wynoście się stąd.
¡Lárguense! ¡Lárguense de aquí ya!
Jedyną osobą, która nie jest tu mile widziana, jesteś ty.
Ya te he dicho todo lo que tienes que saber.
Powiedziałam ci już wszystko.
Entendí, aunque nunca acepté tu debilidad por los hombres, mamá.
Rozumiem, choć nigdy nie rozumiałam twojej słabości do mężczyzn.
Pero sí tengo dudas.
Mam kilka wątpliwości.
¿Dudas sobre mí?
Sí.
Na mój temat?
Dímelas ahora y voy a responderlas.
Pytaj, o co chcesz.
¿Cómo puedes ser tan ingrata después de todo lo que he sacrificado por ti, Sara?
Choć chciałabym, żebyś bardziej doceniła moje poświęcenie.
Yo no soy una ingrata, mamá.
Nie jestem niewdzięczna. Po prostu czuję się wykorzystana.
Pero sí siento que te has aprovechado del amor que te tengo.
El amor a mí es lo que me ha llevado a poner el mundo de cabeza, con tal de verte plena, mi amor, feliz, sin ninguna preocupación económica.
To właśnie przez miłość do ciebie wywróciłam świat do góry nogami. Chciałam, żebyś żyła bez strachu o pieniądze. Przykro mi, że tego nie widzisz.
Me duele que no lo veas así, Sara.
¿A dónde vas?
Dokąd idziesz?
Si no confías en mí, no tengo nada que hacer a tu lado.
Po co miałabym zostawać, skoro mi nie ufasz?
Tadeo ya no me quiere.
Tadeo mnie nie kocha.
Y ahora piensa que su único papá es Pedro.
Teraz tylko Pedro jest jego tatą.
No digas eso por medio.
Nie mów tak.
Tadeito te quiere mucho.
Oczywiście, że cię kocha.
No. No, Beatriz, porque al final la sangre también llama.
Ale więzy krwi są silniejsze.
Te juro que aunque yo ya no tengo derecho sobre ese niño, voy a protegerlo de Pedro con mi vida, si es necesario.
Choć prawie nic mnie z nim nie wiąże. Oddałbym życie, żeby chronić go przed Pedrem.
Pensé lo que me dijiste y decidí que es mejor no llevarlo más a la hacienda.
Przemyślałam to, co mówiłeś. Nie będzie już jeździł do hacjendy.
En serio. Gracias, Carmen, por hacerme caso.
Cieszę się, że się zgadzasz.
Te juro, es lo mejor.
To dla jego dobra.
Solo que no sé si tenga mucho caso.
Chociaż nie wiem, czy to coś zmieni.
¿Por qué?
Jak to?
Recibí la demanda de custodia de Pedro.
Pedro wysłał mi pewne dokumenty.
Todo lo movió a su conveniencia y podemos perder la custodia de Tadeo.
Wszystko ustawił pod siebie. Możemy stracić opiekę nad Tadeem.
Tadeo, mijo. Siéntese, que nos falta un jugador.
Chodź do nas, brakuje nam gracza. Nauczymy cię zasad.
Wróćmy do domu i porozmawiamy spokojnie. Puszczajcie. Nie pozwolę nikomu się stąd wyrzucić.
Como entenderá, Julieta no se puede quedar más aquí.
Nie będziesz tu dalej mieszkała.
Lo que hizo no tiene perdón.
Zrobiłaś coś niewybaczalnego.
Nos engañó a todos.
Wykorzystałaś moją nieobecność, żeby sfałszować wyniki testów.
Aprovechaste de que yo no pudiera recoger los resultados contigo para, para cambiarlos. ¿Cómo lo hiciste?
Jak to zrobiłaś?
Falsificó todo, Juan.
Sfałszowała wszystko.
Yo lo supe porque mi exnovia comprobó que a Julieta le entregaron los resultados verdaderos.
Moja ex odkryła, że prawdziwe wyniki trafiły w ręce Juliety. A więc to ona ci w tym pomogła?
Entonces fue ella la que te ayudó con todo esto. Junto con tu hermano se encargaron de dejarme en ridículo.
Chcieliście mnie po prostu upokorzyć.
Esta sí me la van a
No, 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 no.
Zapłacicie za to.
Aquí los culpables no son ellos.
To nie oni są tu winni, tylko ty, Julieta.
Eres tú, Julieta. ¿Pensabas guardar esta mentira toda la vida?
Chciałaś kłamać całe życie?
Ve al decirle a tu hijo de mi sobrino.
Udawać, że to dziecko jest moje?
Yo sabía que, que algo en todo esto estaba mal.
Czułem, że coś tu jest nie tak.
No te quiero volver a ver, Julieta.
Nigdy więcej nie pokazuj mi się na oczy.
¿Se te olvida que estamos casados?
Przecież jesteśmy małżeństwem.
Esto será por poco tiempo.
Już niedługo.
Porque me voy a divorciar de ti.
Jutro składam papiery rozwodowe.
No te vayas.
Nie odchodź.
No me dejes sola otra vez.
Nie zostawiaj mnie.
Adiós.
Żegnaj, Saro.
Papito.
Tatusiu.
Ni loca te doy el divorcio.
Nie pozwolę na to.
Para que lo primero que hagas sea buscar a la estúpida de Sara.
Od razu polecisz do tej trzpiotki Sary.
No lo voy a permitir.
Nie zgadzam się na to.
Ve con ella, pues mejor.
Idź za nią, kochanie. Musicie się dogadać.
No, no, no hay nada que arreglar.
To koniec.
Por favor, denle espacio a la señora Julieta.
Pani Julieta potrzebuje chwili dla siebie.
Señora Rosa, llevemos a su hija a su casa. No tiene nada que estar haciendo aquí ya.
Odprowadźmy ją do domu, nie ma powodu, by dłużej tu zostawała.
Mateo, tú eres el que debe hablar con Julieta.
Czuję, że to ty powinieneś z nią porozmawiać.
Comprendo el dolor que debes estar sintiendo.
Wiem, ile musiałeś się nacierpieć.
Si es verdad que el niño es tuyo, tendrán que llegar a una...
Jeśli to twoje dziecko, będziecie musieli coś ustalić.
Wow, muy bien, Mateo. ¿Y dónde quedó tu sentido del humor?
To prawda, ale gdzie twoje poczucie humoru?
Tremendo lío el que armaste.
Zobacz, jaki przez ciebie zrobił się bałagan.
Nadie está para chistes, Pedro.
Nie czas na żarty, Pedro.
Perdón, doña Rosa y don Próspero.
Przykro mi, że dowiedzieli się państwo w ten sposób.
No quería que se enteraran de esta manera.
¿Y por qué no dijiste nada antes?
Czemu wcześniej nic nie mówiłeś?
Porque tenía la sospecha
Nie miałem dowodów na ojcostwo.
y no la certeza de que el bebé era mío. Pero yo se los juro que yo no quise lastimar a nadie.
Uwierzcie, nie chciałem nikogo skrzywdzić.
Escúchame. Haz lo que tengas que hacer.
Rób, co należy. Jeszcze o tym porozmawiamy.
Hablamos después. Tengo que hacer algo.
Muszę coś zrobić.
Juan, no puedes dejar a mi hija sola.
Nie zostawiaj mojej córki.
¡Juan! ¡Juan!
Cornelio, siento mucho
Żal mi tego, jak wszystko się między nami ułożyło.
todo lo que pasó entre nosotros y quizá algún día pueda perdonarte por lo que intentaste hacerme.
Może kiedyś wybaczę ci to, co zrobiłeś, ale potrzebuję czasu.
Solo quiero sanar. Y no te sientas mal por lo que dijo Tadeo.
Nie martw się tym, co powiedział Tadeo.
Él siempre va a ser tu hijo.
Jest twoim synem, nawet jeśli nie łączy was krew.
Aunque no lo hayas engendrado, tú lo criaste.
Hola, Bea.
Cześć.
¿Ya nos vamos?
Zbieramy się?
¿Me das un momento, mi amor?
Dasz mi chwilkę?
Soy una mujer libre, Cornelio.
Jestem teraz wolna.
Tengo derecho a pensar en mí, en mi felicidad.
Mam prawo podejmować decyzje o własnym szczęściu.
No, Beatriz, eso yo lo entiendo, pero ¿qué va a decir la gente?
Rozumiem to, ale nie martwisz się tym, co powiedzą ludzie?
¿No te importa que hablen de ti? Que
Por mí pueden decir más.
Nie obchodzi mnie to.
Es mi vida.
Jesteśmy na tym świecie tylko przez chwilę.
Y solamente pasamos por este mundo una vez. Tadeo, vámonos, mi amor.
Idziemy, kochanie.
Saluda.
Jak się masz? W porządku.
Hasta luego.
Cornelio, no hagas una locura.
Nie rób nic głupiego.
no puedo evitarlo, tío.
Nic na to nie poradzę. Serce mi pęka, gdy widzę ją z kimś innym.
Verla con otro me, me rompe el alma.
Otwórz, Julieto.
A ti te estaba esperando.
Czekałam na ciebie.
Eres un desgraciado, un cobarde, poco hombre.
Ty, tchórzu. Jesteś nikim, a próbujesz stać się drugim Juanem.
Mediocre que quieres ser igual que Juan. Pedro tenía razón.
Pedro miał rację.
Nadie te quiere, ni siquiera tu verdadera madre te quiso.
Nikt cię nie kocha, nawet twoja matka.
Solo eres un alcohólico que no sirve para nada.
Jedyne, co potrafisz, to zapijać się na śmierć.
Sigue.
Dalej.
Di todo lo que quieras, descarga todo ese odio que te ha corrompido.
Wykrzycz się. Wyrzuć na mnie całą swoją nienawiść.
No me importa cuánto me insultes, Julieta.
Twoje obelgi mnie nie ranią, bo wiem, że nosisz w brzuchu miłość, którą do ciebie czuję.
Que el amor que yo te tuve lo llevas ahí en el vientre. Y aunque tú lo odies, yo lo amo porque es mi hijo.
Możesz go nienawidzić, ale ja go kocham.
¡Jamás lo vas a tener!
Nigdy cię do niego nie dopuszczę.
Ya lo veremos, Julieta.
Jeszcze zobaczymy.
¡Lárgate!
Wynoś się.
¡Lárgate! ¡No quiero saber de ti!
Nie chcę cię znać.
¡Vete! ¡Vete!
Yo sé que ahora no lo crees, pero yo siempre voy a estar para mi hijo y para ti porque eres la madre de mi hijo.
Wiem, że mi nie wierzysz, ale zawsze będę was wspierał. To mój syn, a ty jesteś jego matką.
¡Julieta!
Mateo, Mateo, Mateo. Ya hablaremos contigo. En este momento lo más importante es que Julieta y el bebé estén bien, ¿eh?
Musimy zadbać o to, żeby Juliecie i dziecku nic się nie stało.
Tranquilo. ¡Julieta! ¡Abre!
Otwórz, kochanie.
Hija, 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 cálmate.
Spokojnie, Julietko.
Julieta, Julieta, por favor, por favor, para, para.
Przestań. Już dobrze.
Hija. Para, para, hija, para, para.
Puszczaj, tato. Dość już.
Aquí estamos.
Wszyscy jesteśmy z tobą.
Aquí está tu mamá, tú y yo.
Twój tata, twoja mama.
Ya, mi amor, ya. Todos te queremos, ¿eh?
Wystarczy tego.
Ya, por favor, ya.
Kochamy cię. Nie chcemy, żebyś zrobiła sobie krzywdę.
Estamos, hija. Ya, ya. Ya, mi amor, tranquila.
Oddychaj powoli.
¿Dónde?
Witaj, Dante. Wejdź.
Gracias.
¿Qué haces aquí?
Co tutaj robisz?
Mi mamá no está.
Mojej mamy nie ma.
Quería saber cómo estabas, si necesitabas algo por tu embarazo.
Chciałem zapytać, jak się czujesz i czy czegoś potrzebujesz.
Estoy bien, gracias.
Ostatnio jest lepiej.
Por fin ya dejé de tener mareos y náuseas.
Przeszły mi zawroty głowy i mdłości.
Sara, quiero que sepas que admiro que renunciaras a tu parte de la herencia.
Chciałem pogratulować ci decyzji o zrzeknięciu się spadku.
Te conozco desde que naciste
Znam cię od urodzenia, więc wiem, że jesteś niezwykle silną osobą.
y no tengo duda de la mujer fuerte que eres.
Gracias, Santi.
Dziękuję ci.
Y quiero darte las gracias por estar ahí para mi mamá y para mí, a pesar de ser abogado de los del Monte.
Wspierałeś mnie i moją mamę przez lata, mimo twoich powiązań z rodziną Del Monte.
Gracias.
Yo siempre me voy a preocupar por ti.
Zawsze będę się o ciebie martwił.
¿Mm? Sara merecía ser feliz y merecía hacerlo desde que era una niña.
Sara zasługiwała na szczęście, od kiedy była małą dziewczynką.
Que te vas a arrepentir por lo que le hiciste a Sara.
Pożałujesz tego, co jej zrobiłeś.
Quiero a Sara de verdad.
Naprawdę kocham Sarę.
La quiero muchísimo.
Kocham ją, ale to przeze mnie trafiła do tego gniazda węży.
Pero yo tengo la culpa por haber traído a Sara a este nido de ratas. Tu padre te amaba muchísimo, Sara.
Ojciec kochał cię z całego serca.
Cometió errores de los que seguro se arrepintió hasta el último de sus días.
Popełnił wiele błędów, których nigdy sobie nie wybaczył.
Pero jamás dejó de protegerte desde las sombras.
Ale zawsze cię chronił z ukrycia.
Por más secretos que sigan saliendo, yo
Wybacz mu, choć sekretów miał bardzo dużo.
te ruego que lo perdones. <laughs> Los padres no somos perfectos,
Rodzice nigdy nie są idealni.
pero hacemos las cosas desde el amor a nuestros hijos.
Ale czasami robimy trudne rzeczy z miłości do naszych dzieci.
Gracias, Santi.
Dziękuję.
Me hubiera encantado que mi papá me dijera todo eso.
Żałuję, że on sam mi tego nie powiedział.
Pues, si me permites,
Jeśli ci to nie przeszkadza, wyobraź sobie, że nim jestem
imagínate que yo soy él y déjame que te dé un abrazo en su nombre.
i że przytulam cię w jego miejsce.
No todo está perdido. Te lo juro.
Przysięgam.
Por favor, deja a Beatriz en paz.
Zostaw ją w spokoju.
No busques venganza, Cornelio.
Zemsta cię nie ocali.
Nos vemos en la noche, Brian.
Widzimy się wieczorem, Brian.
¿Sale?
Ay, a ti te encanta cambiar de apodo, ¿verdad?
Cóż za przemiana. Od zdradzonego frajera po opryszka z blizną.
Ya no eres el cornudo, sino el cara marcada.
Y usted volvió de la muerte y va a regresar ahí muy pronto.
Cudem wróciłaś do świata żywych, ale chyba nie zabawisz tu długo.
¿Fuiste tú el que me envió la botella envenenada con esa ridícula frase de lotería?
Czy to ty byłeś hojnym ofiarodawcą zatrutego wina?
Pues ¿cómo ve que no me acuerdo?
Nie jestem pewny.
¿Lo hice o no lo hice?
Ostatnio pamięć mnie zawodzi.
Cornelio, cállate.
Stul dziób.
Te voy a refundir en la cárcel.
Będziesz gnić za kratkami.
Pues nos vamos juntos.
Jak ja, to i ty.
¿Qué te pasa, Lucas?
Co z tobą?
Te dejaste convencer muy fácil por Mateo.
Tak łatwo uwierzyłeś Mateowi.
Julieta no se merecía que la descubrieran así.
Julieta na to nie zasłużyła.
Era la única forma. Si mostrábamos los resultados reales no era suficiente.
Wierzę, że same wyniki nikogo by nie przekonały.
Sí, además Julieta tuvo muchas oportunidades de decir la verdad y la rechazó.
Julieta miała wiele okazji, żeby wyznać prawdę i nie zrobiła tego.
Sí, por eso Mateo le obligó a decirlo.
Dlatego Mateo postawił ją przed faktem dokonanym.
Pobre Juan. Entiendo cómo se siente engañado, decepcionado de alguien que se supone dijo que lo quería.
Rozumiem, co czuje Juan. Został oszukany i zawiedziony przez kogoś, kto twierdził, że go kocha.
¿Que te viste reflejado?
Jak to się ma do ciebie?
No lo dirás por Paloma.
Nie mówisz chyba o Palomie.
¿O sí?
Solo estaba siendo empático, Pedro.
Używałem empatii.
Por eso me siento feliz de que Sara y Juan van a regresar.
Cieszę się, że Sara i Juan znów będą razem.
Sara y Juan no van a regresar.
To się nie stanie.
Acéptalo, Pedro.
Pogódź się z tym.
Ya no hay nada que lo impida.
Teraz nic ich nie powstrzyma.
Y seguro en este momento ya deben de estar juntos, ¿eh?
Założę się, że to już się stało.
Juan, ¿qué pasa?
Co się stało?
¿Todo bien?
Wszystko dobrze? Sara, najdroższa.
Sara, mi Sara, mi amor.
No tienes que estar ahorita en la reunión con Julieta.
Nie miałeś spotykać się z Julietą? Moje miejsce jest przy tobie.
No, mi lugar es a tu lado. De donde nunca debí ir.
Nigdy nie powinienem był cię opuszczać.
Posiblemente es el destino quien te trajo.
Wszystko dobrze?
Hermanita, ¿estás bien? No estás sola, hermana.
Jesteśmy z tobą.
Vamos, no, no tenemos nada que hacer.
Chodźmy. Nic nas już tu nie trzyma.
Su papá tiene razón.
Wasz ojciec ma rację.
Vámonos. Adela, luego venimos por las cosas de mi hija.
Później wrócimy po rzeczy naszej córki.
No se preocupe, vayan con Dios.
Oczywiście.
Alondra,
Déjame.
Zostaw mnie.
No estoy nada contenta contigo, Lucas.
Zawiodłam się na tobie.
te entiendo.
Rozumiem.
Te busco más tarde.
Pogadamy później.
Todo esto es mío y nadie me lo va a quitar.
Nie mogę stracić tego wszystkiego.
Todo fue un desastre. Julieta confesó que ese hijo era de Mateo.
Julieta wyznała, że to Mateo jest ojcem dziecka.
Eso debe de haber sido muy difícil para ti.
To musiał być szok.
La ilusión de tu primer hijo.
Cieszyłeś się na swoje pierwsze dziecko.
Lo siento.
Por alguna razón que no puedo explicar, sabía que ese hijo no era mío.
Nie wiem skąd, ale zawsze miałem przeczucie, że to dziecko nie jest moje.
En cambio, cuando tú me dijiste que estabas embarazada,
Natomiast kiedy ty powiedziałaś mi o swojej ciąży, od razu wiedziałem.
de inmediato sentí amor por ese bebé. Me voy a divorciar de Alondra.
Zamierzam się z nią rozwieść.
Pero,
Ella no es la mujer que amo.
Wiesz, że zawsze kochałem ciebie, a nie ją.
Eres tú.
Teraz już nic nas nie łączy.
Ya no hay nada que me ate a Julieta.
¿qué me quieres decir?
Co chcesz przez to powiedzieć?
Que quiero que seamos felices, ¿eh?
Chcę, żebyśmy byli szczęśliwi. Chcę zapomnieć o wszystkim, co się stało.
Olvidemos todo lo que pasó. Démonos la oportunidad de ser felices.
Dajmy sobie tę szansę.
No sé.
Sama nie wiem.
Han pasado mucho.
Tyle się wydarzyło.
Todo lo podemos superar si estamos juntos.
Nic nas nie powstrzyma, jeśli będziemy razem.
Formemos una verdadera familia.
Załóżmy prawdziwą rodzinę.
Regresa conmigo a Santa Catalina.
Wróć do mnie. Wróć do Santa Cataliny.
¿Dónde estás?
Gdzie jesteś?
Fui a hacer unas cosas, pero ya regresé a la hacienda.
Załatwiałem parę spraw, ale teraz jestem w hacjendzie.
Solo quería preguntarte una cosa.
Jak nazywają się fundacje, do których trafiły pieniądze z części spadku Matea i Lukasa?
¿Cómo se llaman las beneficencias que se quedaron con la herencia de Lucas y Mateo? Me imagino que también ahí era la de Sara.
Podejrzewam, że znajdą się tam też pieniądze Sary.
Te veo en el bodegón.
Spotkajmy się w wiadomym miejscu.
Me urge saber ese dato.
Będę czekać. Mam pomysł na umowę biznesową.
Quiero hacer un trato con ellas. Ya sabes, Dante. Hacer negocios.
Vaya que estaba enojada, ¿eh?
Nieźle się wkurzyła.
¿Por qué tuvimos que llegar a todo esto?
Czemu to zaszło tak daleko?
Yo sigo sin creer todo lo que pasó, pero...
Nie wszystko rozumiem, ale...
¿Pero qué?
Ale co?
Si sabes algo más, dime.
Powiedz, co wiesz.
Pues es que tengo la idea de que Julieta no puede hacer esto sola.
Mam wrażenie, że Juliecie nie udałoby się to samej.
Estoy seguro de que alguien la ayudó.
Ktoś jej pomagał.
Fue Pedro.
Pedro.
Tú también notaste algo raro entre ellos, ¿no?
Też to zauważyłeś?
Como si trajeran algo entre manos.
Wyglądali, jakby coś razem knuli.
Pedro sería capaz de cualquier cosa con tal de separar a Sara de Juan.
Pedro zrobiłby wszystko, żeby rozdzielić Sarę i Juana.
Y Julieta tenía el mismo objetivo.
Tak samo jak Julieta.
No, lo siento, Juan, yo no puedo volver a esa casa.
Przepraszam, ale nie mogę tam wrócić.